Cześć, jestem Natalia i witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale, który zaczniemy sobie do małych zakupów. Dzisiaj razem z Karolem spodziewamy się gości. W końcu po chyba 2 albo 3 tygodniach udało nam się zgadać z Pawłem, Olą i w sumie Maksiem. <laughs> Teraz już przyjeżdżają do nas we trójkę, kiedyś przyjeżdżali we dwójkę, ale właśnie próbowaliśmy się z nimi zgadać już od dłuższego czasu i cały czas nie mogliśmy, bo jak nam pasowało, to im nie pasowało, a jak im pasowało, to z kolei nam nie pasowało, ale w końcu się udało, dzisiaj się u nas spotykamy. No i właśnie, do tej wizyty musimy się troszeczkę przygotować. Po pierwsze, chciałabym kupić jakiś prezent dla Maksia, bo dzisiaj sobie w ogóle uświadomiłam, że my razem z Karolem będziemy widzieli go dopiero drugi raz w swoim życiu. Pomyślałam, że fajnie by było mu kupić jakiś ciuszek, może jakąś zabawkę albo taką książeczkę. To jest pierwsza rzecz, którą musimy ogarnąć, a druga rzecz to zrobić zakupy na obiad, bo razem z Karolem będziemy dzisiaj robili taką meksykańską quesadillę. Ostatnio już testowaliśmy, jak był u nas Filip z Mariką, była przepyszna, wszystkim smakowała, więc pomyśleliśmy, że dzisiaj też ją zrobimy, tym bardziej, że Paweł z Olą lubią kuchnię meksykańską. Niestety, dzisiaj na zakupy muszę jechać sama, bo Karol aktualnie siedzi w pokoju obok i robi miniaturkę do mojego poprzedniego filmu, ale wydaje mi się, że sama sobie poradzę z tymi zakupami, więc żeby nie tracić czasu, to zbieramy się i wychodzimy. Podjechałam właśnie do galerii i po drodze pomyślałam sobie, że dzisiejsze zakupy zaczniemy od Zary. Wydaje mi się, że tam są najładniejsze ubranka dla dzieci. Oczywiście zaraz po Kapalu, ale niestety w galerii, w której jestem, Kapala nie ma, więc musimy znaleźć jakiś inny fajny sklep. No i właśnie od razu do głowy wpadła mi Zara. Wiem tylko, że w Zarze stacjonarnej jest problem z tymi rzeczami dla dzieci, jakby jest ich bardzo mało i jest bardzo ograniczona rozmiarówka, ale ostatnio oglądałam vloga Zukol, w którym robiła porządek z ciuszkami Maxia i mówiła, że wyciąga teraz rozmiar 68, więc wiemy chociaż czego szukać. Okej, dotarłam już do Zarki i udało mi się znaleźć taką kolekcję dla małych dzieci, ale wszystkie rzeczy, które tutaj są, są dla dziewczynek, nie ma w ogóle nic dla chłopców. Nie wiem, o co chodzi. Spójrzcie, tutaj mamy opisane, że jest to 0-18 miesięcy i no tych rzeczy jest tylko tyle. Po długich poszukiwaniach udało mi się znaleźć rzeczy, które są typowo chłopięce, ale niestety są one od rozmiaru 86, <laughs> więc w Zarze nic nie kupię, idę do jakiegoś innego sklepu. Dobra, przyszłam do H&M-u i to był dobry wybór, bo tutaj jest tyle fajnych ciuszków, że szczerze, jak na to patrzę, to nie wiem, co wybrać. Są na przykład ogrodniczki, czekajcie, pokażę wam, jak one wyglądają. Patrzcie, jakie ładne, mega słodkie. Te akurat są duże, ale wydaje mi się, że są też mniejsze. To jest 74, bo leży to na dziale 68,92, więc może takie ogrodniczki? Mega fajna jest jeszcze taka koszula i do niej są spodenki, więc jest to taki secik. Patrzcie, w takim kolorze baby blue. Też jest mega słodkie. Wiecie co? Ja chyba powybieram kilka rzeczy, zrobię Karolowi fotki i po prostu wybierzemy wspólnie, bo ja się nie mogę zdecydować. Piękne są te rzeczy. Po krótkiej rozmowie z Karolem doszliśmy do wniosku, że najbardziej podobają nam się te spodnie, więc je biorę. One w ogóle są takie bardzo mięciusie w dotyku. Mają też taki materiał Giętki, nie są sztywne, więc wydaje mi się, że będą wygodne dla Maxa. Próbowałam znaleźć jeszcze jakąś górę do tych spodni, ale nic fajnego nie było, więc pójdę jeszcze do innych sklepów, a jeśli nie, to po prostu dokupię jakąś zabaweczkę. Ej, widzowie, nie wiem, o co chodzi, ale dla małych dzieci nie da się stacjonarnie kupić ubranek. Byłam jeszcze w Reserved i tam w ogóle rozmiarówka zaczynała się od roczków. W żadnym sklepie nie ma ciuszków od ręki dla takich małych dzieci. Nie wiem, o co chodzi, więc przyszłam do Empika, jestem na dziale z książeczkami i wybiorę jakąś grającą książeczkę. Jedyna grająca książeczka, którą udało mi się znaleźć, <laughs> wygląda mniej więcej tak i moim zdaniem jest mega cringe'owa. Jakby no nie jest fajna dla takich małych dzieci, bo tutaj są, wiecie, takie real obrazki. W sensie są jakby real zdjęcia, więc <laughs> czegoś takiego nie chcę kupować. Z takich fajnych książeczek udało mi się znaleźć taką jedną kontrastową, Zwierzęta w domu, i to jest chyba dobry etap, żeby taką książeczkę właśnie dla Maxa kupić, bo tutaj w środku mamy wizerunki różnych domowych zwierzątek właśnie w kontrastowych kolorach. Udało mi się znaleźć jeszcze jedną fajną rzecz, którą biorę, czyli takie karty kontrastowe malucha. Tutaj jest podany wiek 3 miesiące plus, jest też opakowanie na 0 plus, ale no stwierdziłam, że lepiej kupić taki przyszłościowy prezent niż taki, który jest już na teraz. No dobra, cały prezencik kupiony, mam go tutaj. Dokupiłam jeszcze taką torebeczkę dla dzieci. To była w sumie jedyna dziecięca, która była w Empiku, ale no jest taka pogodna, dosyć ładna, w kolorze niebieskim. Dobra, trochę akcentu różowego jest, ale to nie przeszkadza. Wychodząc z galerii, zaszłam jeszcze do Starbucksa, żeby kupić sobie pistacjowe latte na zimno, bo ostatnio pisaliście mi, że ono jest podobno bardziej pistacjowe, no i chciałam to przetestować i sprawdzić. W ogóle giga ładnie wygląda. Tutaj jest kawka, a u góry jest taka zielona pianka. Nie wiem, czy dobrze to widać na kamerze, ale w rzeczywistości wygląda to giga ładnie. Ej, mocna jest, czekajcie, ja ją sobie wymieszam, żeby te pistacje było czuć. Chyba faktycznie macie rację, to latte na zimno jest bardziej pistacjowe, ale jest giga mocne. Ja jestem przyzwyczajona do picia karmelowego frappuccino i ono jest słodziutkie, a tutaj czuć bardzo mocno smak kawy. Ale w sumie to jest kawa, więc nie ma co się dziwić. Odstawiam ją zaraz do samochodu, bo teraz przechodzimy do mniej przyjemnej rzeczy, czyli zakupów w Lidlu. Dzisiaj jest sobota, <laughs> więc najgorszy dzień na zakupy. Nienawidzę robić zakupów w weekend, ale no jakoś tak wyszło, że dzisiaj muszę to zrobić. Biorę siatkę i lecę. Zakupki zrobione, powiem wam, że pozytywnie się zaskoczyłam, bo w Lidlu praktycznie nie było ludzi. Jest sobota, a przede mną były tylko dwie osoby w kolejce, więc poszło mi ekspresowo, łyczek kawy i jedziemy jeszcze na chwilę do Auchan, bo nie udało mi się w Lidlu kupić takiej meksykańskiej przyprawy do kurczaka. Ona robi całą robotę, więc musimy ją kupić koniecznie. A w Lidlu jeszcze nie było papryki, były puste kartony, ale zadzwoniłem już do Karola i poszedł do naszego sklepu i okazało się, że były, więc musimy tylko dokupić tą przyprawę i wracamy do domku. Dobra ta kawka. Nie wiem, czy zima to jest odpowiednia pora, żeby ją pić, chociaż za oknem taka pogoda bardziej jesienna, kropi trochę deszcz, na termometrze 5,5 stopnia, więc no takiej typowej zimy w Trójmieście nie czuć. Przyjechałam już do Auchan, jestem na przyprawach i jest przypał, bo nigdzie nie mogę znaleźć tej meksykańskiej przyprawy. Dobra, jest. Nie wiem, jakim cudem jej wcześniej nie zauważyłam. Tak wygląda ta przyprawa, ona jest od Kamisu i to jest meksykański street food. Polecam, mega dobra. Wróciłam już do domu, ale w ogóle hit. Nie mogłam otworzyć bramy do garażu, bo zacięły mi się klucze i musiałam dzwonić do Karola, żeby mi otwierał dzwoniąc.
Zaciął ci się zamek, a nie klucze, tak?
No tak, ale klucze mam w kieszeni.
Nie mogłam otworzyć, ta kurtka jest taka dziwna, że już któryś raz wciął mi się materiał jakby...
Okej.
O, dobra, udało się uwolnić, ale w samochodzie nie mogłam tego zrobić, siedząc za kierownicą.
Tyle cię Natix nie było, że ja nie wiem, my nie zdążymy zrobić tych quesadilli.
Zdążymy, zdążymy. Chcesz kawkę posmakować?
Jaka to? Ta pistacjowa na zimno?
Tak, na zimno.
Pokaż. Gorzka.
Mega mocna, nie?
No, mega mocna. Nie masz jakiejś podwójnej czy coś?
Nie no, zamówiłam normalną, ale jest mega taka kawowa.
Nie, jakaś bez szału, tak szczerze. Ja w międzyczasie zacząłem już sprzątać, bo Max będzie u nas po raz pierwszy, więc głupio byłoby przywitać go na przykład z zakurzoną podłogą, nie?
Karol, on i tak nie będzie tego widział.
Wiem, ale nieważne.
Jeszcze jakby raczkował, to mógłby zrobić inspekcję w każdym kącie, ale to jeszcze za szybko troszeczkę.
No tak, to prawda, ale... No nie no, wypada, nie? Trochę odkurzyć, chociaż przed gośćmi.
No tak, oczywiście. No właśnie tak widzę, że tam też przyjrzało, salon też już sprzątałeś?
Nie.
Czy ja zrobiłam taki porządek wczoraj, okej.
Dobra, ja idę dalej odkurzać. W ogóle w poprzednim vlogu odebraliśmy nasz odkurzacz z serwisu i mówiliśmy wam, że chyba wszystko działa, bo jakby przy pierwszym testowym mopowaniu wszystko było ok, ale no niestety musimy zrobić wam update, bo <laughs> okazało się, że robot tym razem przestał pobierać wodę. Jak ustawiamy go na mopowanie, to jakby nie ma totalnie wody, mopy są suche i tylko jeździ i obkręca, wiecie, te suche mopy. Coś jest nie tak, że tej wody nie chce pobierać, ale nie bardzo wiemy w sumie, co z tym zrobić. O, czekajcie. Odkurzacz zaczął sprzątać, jak widzicie kręcą się te mopy, ale nie, podłoga jest totalnie sucha, więc wpadliśmy na trochę inny pomysł. Stwierdziliśmy, że zdejmiemy te mopy, namoczymy je wodą i z powrotem je tutaj przyczepimy, bo no wtedy po prostu to mopowanie będzie miało sens. No dobra, mopy ręczne sączone, przyklejemy z powrotem i dopóki nie naprawimy tej awarii, to no niestety mopować możemy tylko tak.
Pomimo lekkiego spóźnienia powinniśmy się ze wszystkim wyrobić, bo tak, pico de gallo mamy już gotowe, papryczka jest już pokrojona, kukurydzę tylko wsypujemy, więc zostały nam tylko piersi do pokrojenia.
Paweł z mamą jeszcze nic nie pisali, a już jest po 16, ale w sumie nawet nie puszujemy, bo wiadomo, jak to jest z dzieckiem, nie?
Tak, wiadomo, zresztą my zawsze też się spóźniamy, a dziecka nie mamy.
No właśnie, to jest inna sprawa.
Czemu ty tak brzydko te kwiatki wsadziłeś?
Jak brzydko, normalnie.
Weź się tak ładnie ułóż.
Nie no, Natix, chyba się troszkę czepiasz, czekaj, no co tu z nimi jest nie tak?
Tak ładnie.
Ale to one takie są, to nie da się jakoś ich chyba...
Ale tak ułóż jedne w lewą, drugie w prawą.
Trudno się wylosowało.
O, już lepiej.
Okej, no ja nie widzę różnicy, ale jak dla ciebie jest lepiej, to najważniejsze.
No dzień dobry, witam was kilka dni później. Jak Paweł z Olą u nas byli, to nic nie nagrywaliśmy, bo był też Maksiu. Spał sobie w ogóle u nas. Powiem wam, że to jest taki aniołek. Był tak grzeczny.
Ja byłem w szoku, Maksiu jest tak grzeczny, ani razu chyba nie zapłakał, tam parę razy...
No. Raz tylko jak był głodny.
No tak, ale to tak delikatnie, dosłownie na chwilkę jak dostał butelkę, to już było po problemie.
To jest taki słodziaczek. On normalnie sobie tutaj leżał, patrzył dookoła, co się dzieje, ale no niesamowite.
Ale zmienił się. Od ostatniego razu, jak go widzieliśmy, to naprawdę się zmienił.
Zmienił się, no.
Już ten wzrok jest taki, że patrzy i jakby zatrzymuje ten wzrok na tym, co go interesuje, nie?
Że patrzy. Tak. Tak, na ciebie patrzył, nie?
No a jak? No na wujka wiadomo, że patrzył.
<laughs> Chyba podobało mu się u cioci i wujka.
No chyba tak, tak mi się wydaje. Nie, nic nie mówił, że mu się nie podoba, więc nie narzekał, nie narzekał.
Nie narzekał, no właśnie. Ja w ogóle dzisiaj rano byłam na paznokciach, zrobiłam sobie takie trochę jak na mnie szalone, bo takie granatowe, ale patrzcie, jak ładnie one błyszczą. Widać to na kamerze?
Ty, no widać to, ej, fajny jest ten efekt.
Fajne, nie?
Znaczy dla mnie są trochę za ciemne, jak są ciemne, ale jak dobrze je odwrócisz do światła, to wtedy robią się takie ładne niebieskie jak BMW.
Ej, bez kitu!
O, teraz na fakerze jest lakier 1 do 1 z BMW.
Ale to w ogóle jest taki dziwny lakier. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale generalnie go się maluje i chyba bierze taką płytkę magnetyczną i się przestawia tak z boku palca i on tak faluje, jakby wiecie, się układa specjalnie.
Ale jestem w szoku, bo ty mi to wczoraj pokazywałaś na Instagramie, ja myślałem, że nie dasz rady tego zrobić dzisiaj, a jednak...
Tak. A jednak się udało.
Tak, twoja kosmetyczka była gotowa na to.
Tak, moja pani stylistka paznokci mi się...
A, przepraszam, pani stylistka paznokci. <laughs>
No, ale skoro mamy przyjemniejsze rzeczy już za sobą, to czas przejść do troszeczkę trudniejszych i wymieniamy żarówkę w sypialni.
Nie, Natix, nie robimy tego dzisiaj.
Tak, Karol, robimy to dzisiaj, robimy to.
Nie, ja nie jestem na to psychicznie gotowy.
Karol, ja cię przygotuję psychicznie. Robimy to i koniec.
W tym kartonie, widzowie, czeka na nas żarówka, ale to nie jest taka zwykła, wiecie, żaróweczka, tylko no ona ma ile teraz? 80 cm chyba?
<laughs> Chyba tak.
I póki co jest ona tutaj, ale docelowo musi być wsadzona tam, bo jak widzicie, z trzech naszych listów, które mamy na suficie, świecą tylko dwie. Ta jedna niestety się przepaliła i udało nam się zamówić właśnie żarówkę, bo w ogóle myśleliśmy, że tego nie da się wymienić, ale okazało się, że się da.
Pytanie, Karol, jak to otworzyć w ogóle? Ja tutaj nie widzę żadnych śrubek niepokojąco.
No, ja ci mówię, ale to nie będzie wcale takie łatwe.
Musimy to zrobić.
Natix.
Karol, jest tutaj ciemno. Ta żarówka czeka już 2 miesiące, proszę cię, zróbmy to.
Dobra, ale tak, zanim to zrobimy, to po pierwsze musimy albo pojechać po drabinę na małe mieszkanie, albo pojechać po nową, bo generalnie to na małym mieszkaniu raz, że jest już zjechana, a dwa, że jest cała brudna i zakurzona po ostatnim malowaniu.
To, że jest brudna i zakurzona, to nic, ale ona, jak się ją rozkłada, to trzeba tak walnąć, żeby te ząbki weszły.
No, bo tam jest już delikatnie wygięta ona, nie?
Delikatnie. Trzeba tak walić, żeby to weszło, jest tak wygięta, więc może kupmy nową po prostu.
No właśnie, kupmy nową.
Bo ja się na tamtej czuję tak średnio bezpiecznie, szczerze mówiąc.
Tamta niech zostanie na małym mieszkanku, ona się tam jeszcze przyda, my kupimy do naszego mieszkania nową, wtedy spróbujemy to wymienić, ale nie obiecuję ci, bo nie wiem, jak to zrobić tak szczerze.
Ja też nie wiem, ale może trzeba to po prostu pociągnąć. Może tam jakieś takie klipsy zatrzaskowe.
Dobra, to będzie trzeba sprawdzić, ale przed robotą trzeba dobrze zjeść, prawda?
Co jeszcze wymyśliłeś? No, teoretycznie tak.
No i właśnie, tak się składa Natix, że jutro, czyli 22 stycznia, drwal znika z McDonald's.
Ja nie chcę drwala.
Okej, ja wiem, że nie chcesz drwala. Ja też tak mówiłem, jakby zarzekaliśmy się z Natalią, że nie, no w tym roku to jakby nie mamy w ogóle parcia na drwala.
Ale razem z nim znikają zakręcone.
Chyba tak.
Ej, ja jadłam tylko jeden raz zakręcone frytki w tym sezonie.
No, jedliśmy zakręcone, ale drwala nie jedliśmy ani razu Natix. Znacie nas i wiecie, że my nie jesteśmy jakimiś wielkimi fanami drwala. Jak zobaczyłem Natalia reklamy, że drwal faktycznie znika z maka, to jakoś tak nagle naszła mnie na niego ochota, więc stwierdziłem, że ja bym chciał jednak w tym roku tego drwala choć raz w sezonie zjeść.
Okej, czyli jedziemy do Maka.
No, jedziemy do maka, bo tak naprawdę Dzisiaj jest ostatnia szansa, bo jutro będziemy nagrywali mój film, więc no jeśli chcę go zjeść, to mogę zrobić to tylko dzisiaj.
No dobra, ale jak wrócimy, to spróbujemy z tą żarówką.
No możemy spróbować, no zobaczymy, jak to wyjdzie, ale to się źle skończy, coś mi się wydaje.
Dzień dobry, witam restauracji zamówienie.
Dzień dobry, ja bym poprosił powiększony zestaw z burgerem drwala z kurczakiem, ale bez bekonu.
Z frytkami, tak?
Zakręconymi i z sosem śmietanowym do tego.
Do picia cola?
Nie, do picia woda gazowana. I to wszystko.
36,60.
Dzięki.
Zapłać.
Wiemy. O, jak fit, wodę wziął.
Żeby pan nie myślał, nie?
A wiesz, ile drwal ma kalorii?
Nie chcę wiedzieć Natix, to nie ma znaczenia, daj spokój.
Ósemka jest z przodu chyba.
Myślę, że dziewiątka jest z przodu.
No może i tak.
Chociaż bez bekonu faktycznie może być ósemeczka. 800 parę ma, no. Ale ja jem tylko jego, ty jesz zakręcony, więc nie jest tak źle, powiedzmy.
Wyrówna się, wyrówna się.
W ogóle widzowie, nagrywam dzisiaj z takimi mikrofonami, Natix, powiedz coś.
Dzień dobry, dzień dobry.
Nie widzicie Natalii, ale słyszycie. Dajcie znać, jak jakość tego dźwięku, bo od połowy filmu, w sensie od tego, co dziś zaczęliśmy nagrywać, próbujemy z tymi mikrofonami, bo jest wygodniej o wiele, nie?
Testujemy, no.
Testujemy, zobaczymy, jak to będzie jakościowe, ja też przy montażu sprawdzę.
Szybciej się nagrywa, bo nie trzeba co chwilę odwracać mikrofonu, który mamy taki fizyczny.
No ale to zobaczymy. Możecie dać znać, a my póki co czekamy na drwalka.
Podczas płatności dostaliśmy w ogóle takie fizyczne kupony i szczerze nie pamiętam, kiedy ostatnio otrzymałam takie w ręku. Teraz wszystkie są już w aplikacji, więc trochę jestem w szoku, że coś takiego dają.
Ty no, 15 lat temu chyba.
Wiesz, kiedy ostatnio?
No?
Jak jeździłam do ciebie do Olsztyna, to w Alfie rozdawali.
Serio?
No, dawno temu.
Kiedy to było? O, ty, ale mam ochotę na tego drwala, powiem ci. Jak już tutaj jestem i wiem, że zaraz go zjem, to mam ochotę. Dzień dobry. Dobra. Dobra, dzięki. Chyba mamy ciężkie zamówienie, musimy jechać dalej.
Mamy już nasze zamówienie i powiem wam, że tak ono pachnie niezdrowym jedzeniem.
No, ale mam dzisiaj ochotę na takiego chamskiego maka.
A ja na zakręcone, ja w ogóle nie wiem dlaczego ja w tym sezonie zjadłam je tylko raz.
Oj, nie wiem, czy nie jedliśmy więcej.
Chyba nie.
Wydaje mi się, że było więcej niż raz. Tu widzowie nam zaraz powiedzą pewnie, bo my z reguły jak jemy w maku, to tylko w trakcie nagrań. Tak sami z siebie nie jeździmy wcale, no.
Nie jeździmy w ogóle. Mamy już tak dosyć po odcinkach, że tylko na filmach jemy. W ogóle poza odcinkami mało słodyczy jemy. Jakby jak testujemy coś na filmach, to później po filmie już nie mamy ochoty na słodkie.
No nie, no akurat na słodkie to ja mam czasami wieczorem ochotę, ale faktycznie na filmach jemy czasami tyle, że potem już nam się nie chce.
Ale dobre.
Dobre?
Aha, chcesz?
Nie, ja chcę mojego drwala, dawaj.
Proszę bardzo.
Dziada. Stwierdziłem, że zdejmę kurtkę, bo jestem pewien, że jedzenie tego drwala źle się zakończy.
I tak szczerze, statystycznie, jak nagrywam jakiś odcinek jedzeniowy do ciebie, to zawsze coś mi spada, nie?
No. Nie tylko jak nagrywamy. Ty masz talent właśnie do takiego zrzucania rzeczy w trakcie jedzenia, ale spoko, ja mam to samo, więc grunt to znać samego siebie i wiedzieć, że na przykład warto zdjąć jasną kurtkę, to nie Natix?
Mhm. Czy ja bym mogła gryźć do tego drwala?
Oczywiście, żebyś mogła, tylko poczekaj.
Ale bez serka.
A przytrzymasz mi to? O.
No jak ja mam to ugryźć bez sera? Czuję się, jakbym miała teraz dziecko. Tutaj je obsługuję, a tutaj sobie jem.
Warto było przyjechać do niego.
Tak?
No.
Ale tak szczerze, wydaje mi się, że fenomen drwala z roku na rok już troszeczkę słabnie.
Aha. Nie no, hype opada, wiadomo. Wydaje mi się, że pik był w zeszłym roku.
Mhm.
W tym roku o drwalu słyszy się już trochę rzadziej, w sensie w internecie ludzie już tego tak nie hypują.
Mhm.
I nie wiem, czy zauważyłaś, ale w tym roku też jest krócej drwal.
Jest krócej?
Zazwyczaj był chyba do końca stycznia, a teraz 22 już znika.
A może był szybciej?
No nie wiem, może. Chociaż nie, chyba ktoś pisał, że też później go wstawili, a szybciej go zdejmują z oferty.
Okej.
Dobra, Natix, jak chcesz spróbować, to musisz jakoś sobie tego serka wyjąć.
Dobra.
Czekaj, teraz ja ci przytrzymam.
To się źle skończy.
Spoko, nie?
Dobry. To wcale nie tak, jakbym jadła McChickena, tylko z inną bułką.
A no tak, bo ty sera nie masz.
No tak, bo ja nie jem sera.
No faktycznie, dla ciebie to jest McChicken z inną bułką.
Ale dobry McChicken.
Idziemy jeść i jedziemy do Obi po drabinę, tak?
Tak jest. Dobra, podjechaliśmy już pod Obi, idziemy do środka zobaczyć, czy są drabiny i jaki jest wybór. I w ogóle spójrzcie, gdzie ja jestem. Dzień dobry.
Tak daleko, te mikrofony są mega wygodne, jeśli o to chodzi, bo dopóki jest zasięg pomiędzy mikrofonem a tym odbiornikiem, to można tak naprawdę mówić z odległości nawet, nie wiem, 50 metrów.
Ej, to jest tak wygodne.
No, jest mega to wygodne. Najlepsze jest to, że my takie mikrofony mamy już od 2 lat, a jaramy się dopiero jakbyśmy je kupili generalnie, ale...
Ale wydaje mi się, że przez to, że mamy te majki, luźniej nagrywamy. Bo tak to zawsze ustawiamy kamerę, trzymamy ją tak i wtedy jest taka spina, wiecie, ja się często stresuję, się mylę, poprawiamy, a tak jest tak luźno.
No? Tak, potem bierzemy mikrofon. No. Jest mega luźno, dobra.
Jakbyśmy z ziomkami sobie gadali.
No, lepiej jest, dobra, idziemy do środka.
Udało nam się znaleźć dział z drabinami. Za dużego wyboru w takim naszym rozmiarze nie ma.
No nie ma. Tak naprawdę to mieliśmy chyba, nie dokładnie?
Jest tylko w sumie ta, bo ta ma tylko dwa szczebelki, to trochę mało.
No mało, nie, no to wygląda bardziej tak porządnie.
Nie może być ta. Tylko ta nam się rozwaliła, więc ja nie wiem, czy ona jest taka porządna.
Czekaj, bo ta jest w ogóle brudna. Weźmy drugą, złota zasada Natix. Nigdy pierwsza rzecz, <laughs> nigdy pierwsza rzecz z brzegu.
Ostatnia złota zasada.
O, ale ta fajnie się rozkłada, bo u nas problem był taki, że to nie chciało tak fajnie wchodzić. O, było coś takiego, tylko że jeszcze gorzej.
Mi się, Karol, wydaje, że tutaj po czasie będzie tak samo.
No to możemy pojechać gdzie indziej, może nie z Obi.
U nas to się wykrzywiło po prostu po kilku razach i szczerze, no jest taka jak mamy.
No. Nie no, szału nie ma tak szczerze. Dobra, jedziemy gdzie indziej jeszcze?
Do Leroy?
No Leroy albo do Castoramy. Pojedźmy, zobaczymy, może będzie lepsza.
A jak nie, no to weźmiemy tą, jak nie będzie wyboru.
O, patrzcie, bo widzicie, teraz też ciężko to w ogóle odpiąć, nie?
Znaczy to, że ciężko odpiąć, to jeszcze do przeżycia, ale u nas trzeba tak normalnie walnąć, żeby to weszło. I później nie da się tego wyjąć i ja nie mogę tego składać, rozkładać, muszę czekać na Karola, no jest to mega upierdliwe.
Tak, żeby to weszło to. Dobra, jedziemy dalej, ale tutaj bierzemy dwie wody destylowane. Bierzemy to i idziemy z tym do kasy, bo kupiłem też ładowarkę do mojej wkrętarki, która gdzieś tam się zgubiła, więc w końcu po pół roku będę w stanie ją naładować.
Dobra, dojechaliśmy już do Castoramy i jednak bierzemy tą samą drabinę, ale oszczędzamy 20 zł.
I nie jest do końca taka sama. Tam nie było chyba tych żółtych tutaj takich wstawek.
Szczerze, nie pamiętam, <laughs> może i były?
Ja też nie, ale nie, inaczej też się, zobacz, inaczej się jakby zapina to. Lepiej, lepiej chodzi, no.
Jakby lepiej chodzi, tak luźniej. Więc bierzemy tą test na wysokości.
Dobra, wytrzymała mnie pod drwalu, więc jest git. <laughs>
Z takich innych do wyboru była jeszcze taka, ale ta nam się średnio podobała. Ta z kolei nie miała rączki, a ja potrzebuję asekuracji, jak jestem na drabinie, więc w sumie no za dużego wyboru nie mieliśmy. Okej, wróciliśmy już do domku, rozstawiliśmy drabinę, Karol już na niej stoi i zobaczymy, czy w ogóle uda się zdjąć to.
Czekaj, muszę się troszkę przesunąć jednak.
Sprawdzaliśmy instrukcję i generalnie podobno trzeba to pociągnąć w bok i w dół. Czy tak będzie? Zobaczymy zaraz.
Oczywiście od razu wyłączyliśmy prąd. Na szczęście mamy lampy jakby bezprzewodowe na akumulatory, więc
Tak. Stoją one tutaj i one nam dają światło.
światło mamy wystarczająco, tylko jak to zrobić, Natix?
W bok i w dół było.
No właśnie, ale ja nie wiem, jak oni to montowali, bo nasi fachowcy mogli to jakoś przykleić do sufitu, znając życie.
A nie idzie nic w bok?
Tak jakby...
Coś tam lata.
Kurde, no nie chcę na siłę tego za bardzo robić, nie? Ale...
No dawaj, jolo. Trudna misja się wylosowała troszeczkę. No tutaj nie ma żadnych śrubek, Karol, więc no to musi być tak przesuwane.
Nie, to musi być na jakiś taki klipsik, nie? Na taki...
Zatrzask.
Zatrzask, no to musi być jakoś wsuwane. Tylko kurde... O!
Poszło coś.
Nie wiem, czy teraz to zatrzasnąłem, czy odblokowałem. Szkur! Jakbym wiedział, w którą stronę chociaż, to byłoby łatwiej, nie?
Ale to wszystko zależy od tego, w którą stronę to zamontowali.
No właśnie, i teraz nie...
<laughs> Bo na rysunku jest, że w lewo, ale u nas mogli zamontować na odwrót i wtedy jest w prawo.
No nie chcę.
A pociągnij to w dół po prostu.
Nie, to musi być jakoś, wiesz, w bok i w dół.
Tutaj mamy.
Wiem, czekaj.
Dobra, wiecie co, widzowie, mi się wydaje, że to chwileczkę potrwa, więc pokażemy wam, jak uda się to zdjąć. Albo nie pokażemy wam zmiany tej żarówki w ogóle, <laughs> jeśli się nie uda.
No i widzowie, wystarczyło wyłączyć kamerę. Proszę bardzo, przesunąłem w lewo jednak.
Od razu w sekundę zdążyłam odłożyć i Karolowi się udało to zrobić.
Ty, ale to takie...
Jak ono się... A nie, myślałam, że to jest taka cieniutka, ale tutaj dookoła jest szkło bezbarwne i w środku jest taki ledzik tylko.
Tak. Ty, ale że to takie łatwe?
Easy, co? Idę po żarówkę nową.
No? Dawaj.
Przyniosłam już karton, teraz musimy stąd wypakować żarówkę i mam tylko nadzieję, że zamówiłam dobry rozmiar, bo tego nie sprawdzaliśmy. Dobrze, że Karol tego nie słyszy.
Słyszy, słyszy.
Nie było żadnej reakcji, więc myślałam, że nie słyszysz.
Czekaj, bo ja tu mam większą akcję. Zastanawiam się... Aha, dobra.
Jezu, jak ona jest długa. Żarówka wyjęta, w ogóle wydaje się, że jest mega delikatna, wiesz, Karol, więc trzeba z nią bardzo uważać. Ale tutaj nie ma kabelków.
Jak nie ma?
One są w środku żarówki.
A!
Tutaj są tylko takie gwinty.
Jak? A, dobra! Okej, faktycznie. Ty, to będzie jeszcze prostsze niż myślałem. Patrz. Hop, dawaj tamtą.
A dzisiaj widziałam, że w Castoramie jest miejsce, żeby takie żarówki oddawać, wiesz, takie długie.
Tak?
No, więc jutro pojedziemy i oddamy ją.
No to idealnie, to pojedziemy.
Oj.
Delikatnie, delikatnie z nią.
A tak się bałeś tego, tak się bałeś.
No właśnie nie wiedziałem, jak to jest zamontowane i to mnie najbardziej przerażało, ale...
Widzicie, widzowie, nie możecie się w życiu niczego bać, trzeba próbować.
Czekaj, nie, bo to było inaczej, dobra. Te napisy były z tej strony, to zrobię tak samo.
Myślę, że to większego znaczenia chyba nie ma.
Nie, nie ma, ale...
Siedzi? Dobrze?
No chyba siedzi, dobra, sprawdzamy, ty. Ready?
No. Działa!
Jak świeci, tak samo?
Tak.
Jo.
Nie.
Jo.
<laughs> Żyjesz?
On mi się wypierdzielił.
Teraz to już easy.
Stówka.
Jaka stówka?
No co, no stówka za taką robotę się należy, co ty myślisz?
W maku byłeś! Drwala jadłeś!
Nie no, szczerze, mega easy. Ale co, tak samo, identycznie świeci.
No, tak samo. W ogóle fajnie, że da się dokupować, bo to była żarówka LEDowa, więc myśleliśmy, że w ogóle jest ona wbudowana jakby, ale na całe szczęście się da wymieniać, więc spoko i żonka pamiętała, jaka to była po tylu latach.
No. No, szacun, dobra.
Przed chwilą stanęłam na tą żarówkę, wiesz?
Ja pierdzielę Natix.
<laughs> Ale na całe szczęście nic się nie stało. Ale serio, stanęłam na to normalnie tak stopą.
Boże, widzowie, masakra.
Skoro misja zakończona sukcesem, to na tym będziemy kończyli tego vloga. My właśnie razem z Karolem... Skoro misja zakończona sukcesem, to na tym możemy kończyć tego vloga. Koniecznie subskrybujcie mój kanał, zostawiajcie łapki w górę i koniecznie wpadajcie na nasze Instagramy, bo ostatnio tam jesteśmy mega aktywni i właśnie razem z Karolem lecę wrzucić kolejną rolkę. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!